Minął trzeci dzień procesu przeciwko członkom czwartej z kolei Komendy Głównej WiN-u. Konsekwentna jest droga, którą przebyli zasiadający na ławie oskarżonych. Od mordowania działaczy demokratycznych w latach okupacji, poprzez mordowanie oficerów i żołnierzy Armii Czerwonej walczącej z hitleryzmem, poprzez dywersję i morderstwa w momencie krzepnięcia władzy ludowej, droga ta wiodła konsekwentnie do służby i szpiegostwa dla imperialistów amerykańskich. Raz po raz w ciszę sali sądowej padają nazwiska amerykańskich pułkowników Jessica, Yorka, Pashleya, dyplomatów belgijskich Eymana i Van Delena. Ale wróćmy jeszcze do popołudniowej części wczorajszej rozprawy. Oto składa zeznania przed sądem Janina Czarnecka, urzędniczka poselstwa belgijskiego w Warszawie. Przy składaniu personalii oskarżona Czarnecka, zapytana o zawód ojca, odpowiedziała rolnik. Później dopiero okazało się, że ten rolnik posiadał 1000 hektarów, a córka jego dobrze poznała szpiegowskie rzemiosło, spełniając ważną rolę w siatce WiN-u. Czarnecka tak zeznaje przed sądem.
W umówionym dniu przyszedł Rostworowski z współoskarżonym Batorem do mnie, do mieszkania. I wtedy mi właśnie przedstawił go, mówiąc, że on będzie mi doręczał te paczki, że również będą przychodziły przesyłki, ale rzadziej, bo ta poczta miała iść co miesiąc za granicę, a za granicy co pewien okres czasu paczki, które będę doręczała Adeli Ślusarz, naówczas mi zupełnie nieznanej osobie, do jej mieszkania na ulicę Czerską.
To znaczy oskarżona miała być łączniczką pomiędzy Winem a Wandelenem, czy tak?
Tak.
O treści tych materiałów oskarżona się orientowała.
Dopiero później, jak się zgodziłam, poza tym powiedziałam, że obiecał mi, że moja współpraca będzie niedługo trwała, dlatego że będzie ktoś, który mnie zastąpi.
Jak praktycznie oskarżona wykonywała to zadanie?
Praktycznie przedstawiało się tak, że współoskarżony Batory doręczał mi te paczki.
Oskarżony Batory, proszę wstać. Czy to ten? Proszę.
Doręczał mi te paczki, a ja je oddawałam w poselstwie belgijskim. Okazało się, że tam były także i dla chargé d'affaires materiały, które miały być tłumaczone. Zwrócił się do mnie chargé d'affaires Wendelen z zapytaniem, czy mogę je tłumaczyć.
To znaczy oskarżona oddawała te materiały w poselstwie belgijskim.
Owszem, samemu chargé d'affaires Wendelenowi.
Komu? Gdzie to się mieściło? Na której ulicy?
To się mieściło w Polonii.
Polonii. Proszę dokładnie opowiedzieć o tym, jak to wyglądało.
Jemu
Pierwsze, kolejne spotkanie i doręczenie.
pierwsze spotkanie jeszcze z niedoręczeniem paczek
Z niedoręczeniem.
było w 2 czy 3 dni po rozmowie z Rostworowskim i współoskarżonym Batorym. Byłam u posła belgijskiego w jego biurze. Zawołał mnie do drugiego pokoju i spytał mi się, czy na propozycję Rostworowskiego zgodziłam się. To znaczy, że o nich już był poinformowany.
To znaczy on pierwszy zapytał się.
On pierwszy mnie się spytał. Powiedziałam, że tak i na to spytał się, czy materiał w języku polskim mogę mu tłumaczyć. W skrócie. Powiedziałam, że muszę się nad tym zastanowić, dlatego że naówczas jeszcze nie wiedziałam, czy dość szybko będę umiała tłumaczyć na język francuski, bo byłam bardzo zajęta. I moja kuzynka, która pracowała w poselstwie belgijskim, żeby uniknąć jeszcze więcej osób w to wtajemniczonych, powiedziała, że ona dla mnie będzie to tłumaczyła, ale zasadniczo ja to robiłam, nie ona.
To miało być tłumaczenie z polskiego na jaki język?
Polskiego na francuski.
Czy Wendelen podczas pierwszego spotkania powiedział, że oczekuje doręczenia przesyłki?
Owszem.
Jak dalsze spotkania wyglądały i doręczanie materiałów wywiadowczych WiN-u?
Pierwszą przesyłkę, o ile pamiętam, doręczył mi Batory do mojego biura CA.
Jaka była zawartość?
Były to zapakowane dwie paczki, które wzięłam, odniosłam posłowi, oddałam do rąk własnych, czyli Wendelenowi jeszcze, oddałam jemu do rąk własnych.
Wandelenowi również?
Jedna wiem, że miała iść za granicę, a druga to był właśnie materiał z WiN-u.
Czy oskarżona orientowała się, dokąd Wendelen ma posłać te przesyłki?
Z tego, co mówił Rostworowski, miało to iść do ośrodków polskich, przedstawicieli polskich będących za granicą.
Drogą dyplomatyczną.
Drogą dyplomatyczną zawsze.
Przez poselstwo belgijskie.
Przez poselstwo belgijskie.
Proszę o dalszych spotkaniach z Van Delenem odpowiedzieć.
Tak, zdaje mi się, że Wendelenowi dostarczyłam dwie lub trzy przesyłki. Następne przesyłki już dostarczałam posłowi Eymanowi. Pierwszą potem widziałam Rostworowskiego przed wyjazdem.
Czy Eman był następcą Van Delena?
Owszem.
Proszę.
Potem wiem, że Rostworowski wyjechał za granicę. Przed wyjazdem powiedział mi jeszcze, że wróci niebawem do Polski. Wtedy moja praca ustanie, że wyjeżdża tylko na 4 miesiące, żeby kontaktować się z Polonią zagraniczną. I potem przyszły przesyłki jesienią 46, przyszła pierwsza przesyłka za granicy
Dokąd?
do poselstwa belgijskiego i została mnie doręczona.
Dla kogo?
Dla Adeli Ślusarz, która miała ją dalej oddać, nie wiedziałam gdzie.
To znaczy przyszła również drogą dyplomatyczną przesyłka z zagranicy dla WiN-u.
Również za granicę, dla WiN-u.
Przez poselstwo belgijskie?
Tak.
Proszę o tym opowiedzieć.
Wtedy zawołał mnie minister Eman do swego gabinetu i powiedział, jest przesyłka dla pani, może pani weźmie. Było zaadresowane Czarnecka. Otworzyłam kopertę i w środku była przesyłka zalakowana dla WiN-u, której treści ani zawartości nie znam.
Co oskarżona zrobiła z tą przesyłką?
Pojechałam na ulicę Czerską i doręczyłam ją Adeli Ślusarz. Osobiście.
A ona dalej?
A ona dalej nie wiem gdzie. Adela Ślusarz nie była poinformowana, skąd otrzymuje przesyłki.
Czy te przesyłki były zatytułowane?
Zdaje mi się, że nie.
A przesyłki od WiN-u
Owszem.
doręczane Wandelenowi i Eymanowi.
Od WiN-u były, o ile pamiętam, dla oporu.
Jak były?
Dla oporu.
Dla oporu. Na kopercie?
Na tej opakowaniu wewnętrznym, tak.
Na opakowaniu.
O ile pamiętam. I były litery B i C, czy A i B, tego nie pamiętam. Jedno było dla poselstwa, a tamte drugie były znakowane dla zagranicy.
Z jakiego miasta one szły za granicą? Nie wie oskarżona?
Do jakiego miasta? Przypuszczam, że do Brukseli, bo szły kurierem dyplomatycznym, więc musiały iść.
Do Brukseli.
Czy był taki wypadek, że gdy pewnego razu oskarżona przyniosła pocztę Emanowi, on oświadczył, że dobrze się stało, że właśnie nazajutrz wysyła kuriera do Brukseli?
Owszem, powiedział.
Poproszę o tym opowiedzieć.
To było już później, w 47, o ile pamiętam. Powiedział, a dobrze, że pani dzisiaj przynosi, bo jutro jest okazja i zaraz pojedzie dalej. Także natychmiast jest okazja do Brukseli, to natychmiast będzie mogło być wysłane.
Jaka okazja?